U nas nawet płot ma pracę, a Twój? Pomyśl, proszę bardzo, jak wykorzystać ogrodzenie. Jest wiele możliwości. Dzisiaj z ramienia tego, że każdy też patrzy na tą energię, nie każdy ma też miejsce, czy to na dachu, czy to na gruncie, czy to na jakimkolwiek innym elemencie, czy tam w swoim domu, czy firmie. Każdy zazwyczaj u nas ma płot. Dlatego warto się zastanowić, ponieważ dzisiejsze moduły można śmiało montować, tak tutaj to zrobiliśmy, w pionie. Co to daje? Dzisiejsza technologia nie ma ograniczeń. Z racji, że tak tutaj mamy zastosowane moduły bifacjalne, czyli z dwóch stron już pracują. I powiem na tym przykładzie. Jest to akurat kierunek południowo-zachodni, gdzie normalnie powinna praca być w godzinach między od trzynastej do góry. A z racji tej, że z drugiej strony mamy odbicie, praca, jak patrzymy na wszystkie nasze aplikacje, już zaczyna startować tego modułu, tego płotu od godziny siódmej rano, co daje nam do późnych godzin popołudniowych ciągłą pracę na Twoje właśnie korzyści. Także przemyśl, zachęcam do kontaktu z nami. Cześć!